W tym filmie pokażemy, jak korzystać z wosków zapachowych. Stworzyliśmy dla Ciebie trzy rodzaje wosków. Kwiatowy o nazwie Kwitnący ogród, owocowy o nazwie Przydomowy sad i ziołowy o nazwie Ziołowy ogródek. Woski możesz kupić pojedynczo albo w zestawie z takim specjalnym kominkiem, który jest niezbędny do korzystania z wosków zapachowych. A teraz pokażemy Ci, jak korzystać z kominka i wosków. Kominek stawiamy z dala od łatwopalnych przedmiotów, najlepiej na podkładce, ponieważ nagrzewa się on od płomienia świeczki. Bierzemy deskę do krojenia i nóż. Otwieramy torebkę z woskiem. Woski najlepiej przechowywać w tej torebce, w której do Ciebie przyjdą, dlatego że dzięki temu nie będą one traciły aromatu. Tabliczkę wosku dzielimy nożem na połówki albo ćwiartki. Jeden kawałek kładziemy do miseczki kominka. Teraz wystarczy już tylko podpalić świeczkę i ustawić ją na środku wnętrza kominka. W miarę topienia się wosku aromat będzie coraz bardziej intensywny, więc gdy uznasz, że jest on wystarczający, po prostu zgaś świeczkę. A kiedy roztopiony wosk w trakcie podgrzewania zacznie tracić swój aromat, dodaj do kominka kolejną porcję wosku.